W tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku upada Imperium Azteków. Obalają je grabieżcy ze wschodu, Hiszpanie. Konkwistadorzy mieli wykorzystać słabości Montezumy drugiego. Zapominamy jednak o kobiecie, Malintzin. Czy bez tej rdzennej niewolnicy Hiszpanie podbiliby Meksyk? Do dziś jest oskarżana o zdradę swojego ludu. Podbój to nie tylko zasługa mięśni. Przed najazdem Hiszpanów Malintzin żyje na półwyspie Yucatan. Regionem rządzą wtedy Majowie. To potężni wojownicy praktykujący niewolnictwo. W wieku dziewiętnastu lat Malintzin trafia do niewoli. Jest najstarszą córką władcy ludów Nahua, ale po śmierci ojca zostaje wydziedziczona. Porzucona przez rodzinę straciła wszelkie prawa. Tak stała się niewolnicą wodza Majów i zaczęła żyć w ciągłym strachu. U Majów, jak u Azteków, niewolników i więźniów składano w ofierze na szczycie piramidy. Malintzin wie, że jest w opałach. Ale wydarza się rzecz niesłychana. Do brzegu przybijają nieznane statki. W marcu tysiąc pięćset dziewiętnastego roku setki konkwistadorów cumują u brzegu Potonchanu. Dowodzi nimi były sekretarz, a teraz podróżnik Hernán Cortés. Po podbiciu Kuby Cortés postawił sobie za cel wzbogacenie się w Meksyku. Jego przybycie wywołuje panikę. Malintzin ma jednak nadzieję na odmianę swojego losu. Uważa, że najeźdźcy nie mogą być większymi oprawcami niż Majowie. Jej radość trwa jednak krótko. Majowie oddają ją najeźdźcom jako podarunek. Marząca o wolności dziewczyna pozostaje niewolnicą. Jedyną różnicą jest wyznanie. U Hiszpanów przechodzi na katolicyzm. osiemset kilometrów dalej leży miasto Meksyk. Cztery wieki wcześniej Tenochtitlan. Było stolicą Imperium Azteków, a wyglądało tak. Perła architektury na jeziorze otoczonym wulkanami. W pięćset dziewiętnastym roku dwustutysięczne miasto było jednym z najludniejszych na świecie. To więcej niż w Rzymie i Paryżu łącznie. To tu żył Montezuma drugi, władca bojący się nie tylko wrogów, ale i poddanych, wybrany przez elitę wbrew własnej woli. Polubił władzę, decydował o losie dwudziestu pięciu milionów poddanych.
Xisenkau ik tikmiktiskej.
To ważna persona w systemie Azteków, odważny wojownik, despotyczny władca i człowiek oddany religii przodków. Montezuma był także wróżbitą. W roku tysiąc pięćset dziewiętnastym, gdy imperium zdawało się być u szczytu, zaczęły pojawiać się liczne złe znaki. Kometa miała ostrzec Montezumę przed nadchodzącą klęską. Inna przepowiednia głosiła powrót Quetzalcoatla. Bóg ten poprzysiągł zemstę po wypędzeniu go z Meksyku. Gdy Montezuma dowiedział się o przybyciu Hiszpanów, uwierzył, że ma to związek z przepowiedniami. Poza tym Aztekowie nie znali koni, żelaza ani broni palnej, z którą przybyli Hiszpanie. Byli przerażeni. Jako bystry taktyk Montezuma wysyła delegację dyplomatów na rozmowy z Hiszpanami, którzy dotarli pod granice imperium. Wysłannicy stawiają się przed Cortezem z podarunkami.
¿Cuánto vale esto, Jaramillo?
Malintzin przygląda się spotkaniu z dala. Okazuje się, że Aguilar, tłumacz Cortesa, mówi tylko w języku Majów. Nie rozumie ani słowa z języka Montezumy nahuatl. Kobieta włada oboma językami, wykorzystuje więc okazję i tłumaczy.
In ueyitlatokatzin Carlos okiuantitlanki ipampa kixmatiskej in Motecuhzoma. Yehuantin moneki tlakamatiskej.
Jej pewność siebie wprawia w zdumienie. Cortés dostrzegł wartość niewolnicy. Los Malintzin odmienia się z dnia na dzień. Uczy się hiszpańskiego i staje się niezbędną najeźdźcom tłumaczką. Dzięki instynktowi przetrwania wie, co leży w jej interesie. Zna imperium Azteków od podszewki, w tym jego słabości. Hiszpanom podarowuje więc swoją wiedzę i inteligencję. Była księżniczka powraca do dawnego życia, tym razem w roli dyplomatki. Będzie się spotykać z rdzennymi mieszkańcami. Ryzykuje nawet, próbując wpływać na decyzję Cortesa. Konkwistador nie był też ślepy na wdzięki kobiety. Oboje nawet się z tym nie kryją. Na terenach Meksyku roznosi się plotka. Na czele armii stoi mieszana para, która podbija każdy zakątek. Kwiecień tysiąc pięćset dziewiętnastego roku. Droga do Tenochtitlan. Jest niebezpiecznie, trzeba przejść przez Tlaxcalę. Mieszkańcy miasta atakują. Jeden przeciw pięćdziesięciu. Cortés i jego ludzie są bliscy przegranej mimo lepszego uzbrojenia. Bliscy, ale Malintzin wie, że lud z Tlaxcali jest wrogi Montezumie. Doprowadza do zawieszenia broni. Bez niej Hiszpanów by zmasakrowano.
Co więcej, Malintzin negocjuje sojusz z mieszkańcami Tlaxcali. W rzeczywistości bowiem Meksyk jest podzielony. Montezuma może i jest władcą, ale w imperium ma wielu wrogów i to nie tylko mieszkańców Tlaxcali. Totonakowie i Majowie również są niezadowoleni. Montezuma, przebywający w Tenochtitlanie, śledzi inwazję dzięki licznym szpiegom. Z zaskoczeniem odkrywa istnienie dyplomatki Malintzin. W systemie Azteków kobiety nie odgrywają żadnej roli w polityce. Tymczasem jedna z nich, niewolnica na usługach konkwistadorów, prowadzi negocjacje z jego wrogiem, wodzem Tlaxcali. Skandal. Choć generałowie doradzają Montezumie atak, ten odmawia. Przezorny obawia się klątwy Quetzalcoatla. A jeśli Cortesa i Malintzin zesłali wrogowie? ósmego listopada tysiąc pięćset dziewiętnastego roku Malintzin i konkwistadorzy spokojnie wjeżdżają do Tenochtitlanu dwukilometrową drogą. Zafascynowani Aztekowie chcą zobaczyć ludzi białych jak kreda oraz tajemniczą, niezwykle odważną niewolnicę. Na widok Malintzin Montezuma traci rezon. Kobieta zwraca się do niego jak do równego sobie. Nikt inny się nie odważył. Nie ryzykuje jednak zmiany taktyki. Łudzi się, że przekona Cortesa do odejścia ze złotem.
Ximokuepakan in ompa ualmouikej.
Historia potoczy się inaczej. Para zamieszka w Tenochtitlanie.
Esto apenas comienza, Marina. Solo un poco más.
Napięcie narasta. Ludność przestaje tolerować przybyszów. W oczach swoich generałów ostrożność Montezumy staje się słabością. Malintzin, która widziała składanie ofiar z ludzi, publicznie opowiada o krwawej praktyce religijnej. To zbyt wiele. Władca wpada w furię. Hiszpanie czują się zagrożeni.
¿Qué le pasa? ¿Qué he dicho?
Opracowują plan uwięzienia Montezumy. Ten się nie broni. Daje się pojmać, jakby śmierć była nieuchronna.
Okitak tlatilanili itzontecoma se quesalastatl axtitehuatzin amo Malintzin.
Władca ma się nie buntować, jeśli chce ocalić lud.
Amo tlen altepetl nitlajtoa.
Po wyeliminowaniu władcy Cortés wykorzystuje okazję i dobiera się do skarbów. Mieszkańcy buntują się na wieść o grabieży. Malintzin prosi Montezumę o uspokojenie ludu, ale poddani kamienują władcę. Konkwistadorzy wpadają we własną pułapkę, otoczeni w centrum Tenochtitlanu.
W nocy z trzydziestego czerwca na pierwszego lipca tysiąc pięćset dwudziestego roku najeźdźcy próbują uciec. Ale Tenochtitlan to wyspa. Muszą więc przedostać się przez groble. Całkowita masakra. Setki Hiszpanów tracą życie. To tak zwana Noche Triste, czyli smutna noc. Malintzin i Cortés cudem przeżyli. Schronienie znajdują u sojuszników z Tlaxcali. W kilka miesięcy Cortés odbudowuje armię przy wsparciu hiszpańskich żołnierzy z wybrzeża. Po śmierci Montezumy imperium pogrąża się w chaosie. W tysiąc pięćset dwudziestym pierwszym roku przy wsparciu mieszkańców Tlaxcali Hiszpanie kontratakują. To koniec Tenochtitlan i Imperium Azteków. Dla Malintzin wygrana jest synonimem pokoju. Wreszcie będzie mogła zasmakować szczęścia. W tysiąc pięćset dwudziestym drugim roku rodzi Martina, pierwszego odnotowanego metysa, owoc miłości do Cortésa. Wszystko mogłoby się dobrze skończyć, jednak Cortés, teraz rządzący imperium, już jej nie potrzebuje. Porzuca ją, a informacje o niej usuwa z raportów. Co gorsza, zabiera jej syna i wraca do Hiszpanii. Malintzin podobno umarła ze smutku około tysiąc pięćset dwudziestego ósmego roku w Tenochtitlanie. Pięć wieków później pamiętamy historię Montezumy i Malintzin. Dzieje tej dwójki nadal budują podziały wśród Meksykanów. Dla wielu Montezuma przez niezdecydowanie dopuścił do przegranej. Dla innych jest ostatnim wielkim rdzennym władcą, który odważył się stawić czoła Hiszpanom. A Malintzin? Choć Cortés chciał się jej pozbyć, manuskrypty z szesnastego wieku ukazują jej centralne miejsce w podboju Imperium Azteków. Meksykanie ją wspominają, pozytywnie lub negatywnie. Dla niektórych jest bohaterką, jej imieniem nazwano wulkan, stała się wzorem dla feministek z dwudziestego wieku. Dla innych to chingada, czyli zła osoba. Nie bez powodu w Meksyku o wyrzekającym się pochodzenia mówimy malinchista.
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 Malinchismo.
Jedno jest pewne, rodząc pierwszego metysa, Malintzin stała się matką całego narodu.